Tutaj karciane duo.
I witamy Was w pierwszym filmiku z serii Pokazujemy nasze albumy. Tak jest, y, pierwszy odcinek z pierwszej serii na naszym takim głównym już kanale. Tutaj mamy album z Euro, od tego się u nas wszystko zaczęło z kartami, więc tak, tutaj mamy Czechy i tym Tomasa Rosickiego na starplayerze. Y, Rising Star Tomas Necid, bardzo fajna karta. Y, Eriksen tak samo, Rising Star. Star Player Romendal, Lam, Neuer, Gwiazdy.
Nie, tutaj mamy Niemcy się zaczynają.
Tak, y, Özil, naprawdę gwiazda, Kroos, Schweinsteiger, y, Gomez, Anglia.
Tutaj, tutaj Anglia.
Anglia się zaczyna. Mamy England Superstary, to są bardzo rzadkie karty. Y, tutaj mamy te dwie, bardzo fajne też karty. Y, Hiszpania, y, Hernandez, Iniesta, Pique, to są star playery. Rising Star Alcantara, Star Player Sevilla, Francja, y, Nasri, y, Ribery.
No może te karty nie są w jakimś znakomitym stanie, ale one już, ma, ale już trochę tutaj są w tym albumie.
Tak, y, no i tutaj Karagounis, Fetsadis, y, Chorwacja, o, brak, brak, y, tutaj brak, mamy brak Strinić, Strinić, bazówka, więc jak ktoś ma, niech się odezwie.
Grecja, Chorwacja, Tutaj Cięcie.
Y, Modric, star player, brakuje nam go właśnie w tym, w Brazylii. Srna, Rakitic, y, no i teraz Włochy.
Włochy.
Tutaj Rising Star, Mario Balotelli, bardzo rzadka karta, ale myślę, że macie.
Tutaj,
Yy, dalej Holandia, o i Polska, no to tutaj te bazówki powinniście wiedzieć, jakie są.
tutaj z Holandii fajnie się ułożyło, bo tam trzy star playery tak w jednej linii, nie?
Yy, tak, o, w jednej linii. Yy, Portugalia, jeszcze tutaj Lewandowski, nasz rodak, star player. Portugalia, brakuje nam yy, Hugo Almeida bazówki i Ronaldo star playera, więc bardzo też pilnie poszukiwany.
Jak coś nie gadajcie, że jak mamy coś źle poukładane, to
To już było bardzo dawno i... Ym, tutaj mamy Magidiego, to jest bardzo niesamowity piłkarz. Long, Kin robi, teraz gra w M L S-ie. Żirokow, Dżagojew, Rosja, Arszawin, Szwecja, no i Ibrahimowicz tutaj, no Toivonen, to są znakomici piłkarze.
Ibrahimowicz no Ibra, no to... No tutaj Iwanen już, wiesz, traci formę, nie?
Tak, traci, ale jeszcze. Ukraina, Tymoszczuk, Jarmolenko, Gwiazdy, Woronin, Szewczenko, legenda.
Szewczenko, legenda.
No i golstopery, braku, braki, no braki po prostu, naprawdę. Ym, tutaj brakuje nam golstopera Szczęsnego, też bardzo poszukiwany, bo z Polski. Ym, dalej to fans faworyty.
No, fans faworyty to już się zaczynają. Znaczy tych błyszczących to nie mamy zbyt wiele.
Nie mam, tak, nie znamy właśnie yy, też takich, takich piłkarzy.
Pogubiły się w ogóle na...
I tutaj brakuje nam właśnie dużo masterów. No i tak, yy, tutaj top mastery, brakuje nam pilnie poszukiwane wszyscy top mastery. No i jeśli macie te braki, no to pilnie się skontaktujcie na P W, ponieważ poszukujemy tych właśnie albumów. No i żegnamy Was. Z tej strony by, byli Karciane Duo. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!